Bardzo dziękuję pani, pani marszałek, Wysoki Sejmie. Jest tutaj pan poseł, z wnioskiem o przerwę, z wniosek o przerwę składam, aby pan poseł Kowalski w końcu stanął tutaj przed ludźmi i powiedział, ile milionów zgarnia w spółkach Skarbu Państwa, szanowni państwo. Kowalski zawsze krzyczy, o Polsce mówi, a tak naprawdę brał grube miliony, a Polakom zafundował drożyznę. To jest o was prawda, obłudnicy.
Proszę bardzo, proszę, pan poseł Janusz Kowalski, Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, eurokraci podjęli dwie bardzo niedobre decyzje. Po pierwsze, blokują czterdzieści milionów euro dla polskich rolników, a ta opozycja, która tak teraz wrzeszczy, siedzi cicho pod niemiecką miotłą, nic nie reagujecie, że nam blokują czterdzieści milionów euro. A druga kwestia, eurokraci podjęli fatalną decyzję, że tylko do piętnastego września jest zakaz importu pszenicy, kukurydzy do Polski.
Panie pośle Rutnicki. Panie pośle Rutnicki, ostrzegam pana.
W środku kampanii wyborczej Ursula von der Leyen z Europejskiej Partii Ludowej, do której należy Platforma i P S L, uchyli ten zakaz.
Ostrzegam pana.
Rolnicy wam tego nie wybaczą, że dzisiaj siedzicie tak cicho pod niemiecką miotłą. Nie reagujecie, kiedy eurokraci krzywdzą rolników. Jesteście fałszywymi obrońcami polskiej wsi.